Silnik Komatsu. Temat uszczelki pod głowicą. Moment dokręcenia. Pierwszy etap pięćdziesiąt, drugi sto dziesięć do sto szesnaście według wiarygodnych źródeł, nie według jakiegoś forum dla dzieci. Luzy na zaworach zero piętnaście, zero dwadzieścia pięć. Kolejność typowa jeden trzy cztery dwa. E, kolejność dokręcania śrub środkowe dwie, cyk, cyk i wtedy na krzyż, cyk, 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 wtedy następne na krzyż. A także to jest w miarę też typowe i niezbyt trudne. No i to chyba wszystko z tematu głowicy. Prosty, łatwy silniczek. Zalecam jeszcze po skręceniu momentem ostatnim jeszcze raz wszystkie poprawić, bo yy, przynajmniej tu mi się zdarzyło w poprzednim silniku, że po dokręceniu wszystkiego właściwym momentem środkowe jeszcze wszystkie mi podeszły. Także jeszcze raz sobie poprawić i ma lata chodzić. Tu jeszcze trzeba uważać na uszczelki pod głowicę, bo w sklepie najczęściej na to nie zwracają uwagi, nie wiem dlaczego, ale tu też są grubości. Tu są akurat dziurki oznaczające grubość, czyli nie temat planowania głowicy, tylko temat wychodzenia tłoka ponad blok. Ile wychodzi dziesiątek tłok ponad blok. To jest bardzo ważna rzecz w Komatsu i na to trzeba zwracać uwagę, bo w różnych silnikach różnie tłoki wychodzą ponad blok. Dziękuję.